Wśród klientów, którzy zdecydowali się skierować swoją sprawę na drogę sądową i dochodzić stwierdzenia nieważności swojej umowy kredytu frankowego, dużą obawę wywołuje sama rozprawa sądowa, na której są oni wezwani i w konsekwencji przesłuchiwani w charakterze strony. Wśród pytań, które pojawiają się u klientów jeszcze przed zawarciem umowy o współpracę z kancelarią, czy potem już przed samą rozprawą sądową, najczęściej pojawia się: panie mecenasie, czy ja naprawdę muszę tam występować? Na dobrą sprawę przesłuchanie klienta w charakterze strony jest dowodem na jego korzyść. Zawsze to, co klient powie i co klient przedstawi sądowi, jest walorem, który pozwala na przyjęcie za uzasadnione naszych żądań wystosowanych w imieniu klienta, a w konsekwencji na uznanie umowy za nieważną i przeprowadzenie korzystnego dla klienta rozliczenia. Jak przebiega takie postępowanie, czego spodziewać się po sądzie i po wszystkim tym, co związane jest z salą sądową? Bardzo często przesłuchanie w sprawie frankowej jest pierwszym doświadczeniem klientów w ogóle z sądem i postępowaniem sądowym. Nic więc dziwnego, że budzi ono pewne zaniepokojenie, jak lęk przed czymś nowym. Rolą pełnomocnika procesowego jest tym samym nie tylko przygotowanie warstwy merytorycznej, a więc prawidłowe sformułowanie roszczenia, przedstawienie argumentacji i przedstawienie potem tego ustnie na rozprawie w odpowiednim momencie, ale także na przygotowanie klienta na to, czego może spodziewać się na sali rozpraw. Dobrą praktyką wśród pełnomocników jest przeprowadzenie krótkiej bądź dłuższej, w zależności od potrzeb, rozmowy z klientem, gdzie klient będzie może nie poinstruowany, ale uświadomiony o tym, co może spotkać go na sali sądowej. Najprostszym byłoby oczywiście <laughs> przygotowanie wszystkich odpowiedzi na pytania, lecz proszę wierzyć mi, że z punktu widzenia sądu takie działanie jest natychmiast rozpoznane i przesłuchiwany klient natychmiast traci wiarygodność. W przypadku spraw dotyczących kredytów frankowych macie Państwo pewną łatwość. Na dobrą sprawę przedstawiacie swoją własną sprawę, swoje życie, swoje doświadczenia związane z tym kredytem, swoje obawy, które mieliście na początku i te obawy, które sprawdziły się w toku wykonywania tej umowy, bądź też rzeczy nowe, które spotkały Was, a o których nie pouczono Państwa, zanim zawarliście umowę kredytu. Przesłuchanie strony jest niczym innym niż odpowiedzią na pytania, w jaki sposób wyglądało zawarcie umowy kredytowej, jakie informacje zostały Państwu udzielone przed jej zawarciem i czy mieliście Państwo świadomość tego, jaki produkt tak na dobrą sprawę sprzedaje Wam bank. Rozprawa sądowa rozpoczyna się od wywołania. Protokolant lub inna osoba do tego upoważniona zaprasza na salę rozpraw strony wraz z pełnomocnikami. Po wejściu na salę strony oraz ich pełnomocnicy siadają w odpowiednich miejscach. Zawsze tych samych, bo uwzględnia to rolę procesową, jaką pełnią pełnomocnicy i ich strony przez nie reprezentowane. Po prawej ręce od składu sędziowskiego siadają powodowie oraz ich pełnomocnicy.
Najczęściej będą to właśnie kredytobiorcy, którzy zdecydowali się na pozwanie banku i dochodzenie swoich praw w kontekście uznania umowy za nieważną. Po lewej ręce od składu sędziowskiego zasiądzie pełnomocnik banku, najczęściej występujący samodzielnie, rzadko kiedy zdarza się, żeby jakiś przedstawiciel banku był obecny na sali jako przedstawiciel strony. Zdarzyć się może, i jest to nierzadki przypadek, kiedy strona pozwana, więc bank, wzywa na świadka pracowników banku, pracowników oddziału lub placówki, gdzie kilkanaście lat temu zawieraliście Państwo umowę kredytową. Czy należy obawiać się, że zeznania tych osób będą dla Państwa niekorzystne? Można powiedzieć tak, pełnomocnicy będą starali się przedstawić bank w jak najkorzystniejszym świetle. Natomiast z naszego doświadczenia wynika, iż pełnomocnicy nie są w stanie od swoich świadków, a więc pracowników banku, uzyskać na tyle korzystnych zeznań, aby wpłynęło to na cały proces sprawy. Proszę pamiętać, że Państwa umowa jest Państwem jedynym, osobistym doświadczeniem, które oddziałuje na Was przez kilkanaście lat Waszego życia. Z punktu widzenia pracownika banku byliście kolejnym klientem, których obsłużył w ciągu swojego życia być może setki, być może tysiące. I przypomnienie sobie jednej konkretnej umowy i okoliczności jej zawarcia jest praktycznie niemożliwe, a to czyni takie zeznania niezwykle nieprzydatnymi z punktu widzenia rozstrzygnięcia sprawy. Tym większe znaczenie ma to, w jaki sposób przedstawicie Państwo swoje doświadczenia związane z zawarciem umowy. Oczywiście nie jest tak, że musicie Państwo opowiedzieć całą historię od samego początku. Tę opowieść ułatwiają Wam pytania, które zadaje skład sędziowski oraz Państwa pełnomocnik. Pytania sądów, co mogę powiedzieć już na gruncie naszego doświadczenia zgromadzonego po 1000 spraw, które prowadziliśmy już przed sądami lubelskimi i sądami apelacji lubelskiej, koncentrują się przede wszystkim na rzeczach istotnych z punktu widzenia tego postępowania. A zatem, w jakich okolicznościach doszło do zawarcia umowy, czy umowa ta była jedyną ofertą, która była Państwu proponowana, czy mieliście Państwo możliwość wyboru innej oferty, czy mieliście Państwo możliwość negocjowania tego zobowiązania, które zawieracie na kilkadziesiąt lat. Wreszcie, jakich informacji udzielił Państwu ten pełnomocnik banku, czy pośrednik, bo nierzadko był to pośrednik kredytowy, a nie pracownik danego banku, z którym zawarliście Państwo umowę. Tak na dobrą sprawę jedyna trudność w Państwa zeznaniach to konieczność przyporządkowania tych faktów do swoich przeżyć sprzed lat. Może się zdarzyć, że na przestrzeni dziejów pewne informacje się zacierają, jednak proszę mi wierzyć, jest to normalny proces i nie wpływa na ocenę Państwa zeznań. Z perspektywy czasu i swoich doświadczeń wiem, że jesteście Państwo w stanie z dużą dokładnością przytoczyć to, w jakich okolicznościach zawieraliście tę umowę. Dlaczego? Ponieważ było to bardzo ważne doświadczenie w Państwa życiu. I skutki tego doświadczenia odczuwane są po dziś dzień. Po pytaniach sądu następują pytania pełnomocnika strony powodowej, a więc pytania pełnomocnika klientów. Generalną zasadą jest to, że pełnomocnik powinien zadawać pytania, na które odpowiedzi przynajmniej powinien się spodziewać.
A zatem pytania, które formułuje pełnomocnik Państwa jako klientów, będą zmierzały do uzyskania korzystnych rezultatów, a zatem ponownie przedstawienia, że umowa, która została przez Państwa zawarta, nie była tak na dobrą sprawę indywidualnie negocjowana, a ryzyko, które zmaterializowało się wskutek upływu czasu, nie zostało Państwu w żaden sposób przedstawione i na dobrą sprawę nie mieliście prawidłowego rozeznania przy zawarciu tej umowy. Oczywiście generalizuję w tym momencie, jednakże ponownie doświadczenie, które wypływa z kilkuset czy kilku tysięcy spraw, w których uczestniczyli nasi współpracownicy i nasi klienci, pozwala na wysnucie tezy, iż te informacje były udzielane w sposób niewystarczający, bądź też nie było ich w ogóle. A zatem Państwa zadaniem jest tylko przedstawienie faktów tak, jak one były. I temu też służą pytania formułowane przez pełnomocnika strony powodowej. Oczywiście pytania zadaje też pełnomocnik banku. Nie można powiedzieć, że druga strona nie ma możliwości obrony swoich racji. Pytania te, które formułuje pełnomocnik banku, najczęściej starają się zniekształcić obraz wynikający z Państwa zeznań, a w konsekwencji wynikający z rzeczywistości, czyli tak jak to faktycznie miało miejsce. Pełnomocnik banku poszukuje elementów, które pozwolą mu w jakikolwiek sposób zakwestionować bądź to Państwa wiarygodność, bądź to możliwość dochodzenia roszczeń, na przykład poprzez odniesienie się do takich elementów, które z punktu widzenia pełnomocnika banku podważają Państwa status jako kredytobiorcy konsumenta, bądź też wskazują na ponadprzeciętną znajomość tematu. W wielu tych przypadkach macie Państwo obawy. Czy powiem coś niewłaściwego? Czy moje zeznania mogą mi zaszkodzić? Czy mogą doprowadzić do tego, że przegram tę sprawę? Ponownie nie można generalizować, ale z dużą dozą prawdopodobieństwa można przyjąć, że zeznania składane przez klientów, jeżeli oparte są faktycznie na rzeczywistych przeżyciach, nie są w stanie zburzyć obrazu wybudowanego przez klienta podczas jego zeznań, a zatem jakiekolwiek pytanie pełnomocnika banku zostałoby zadane, nie jest w stanie całkowicie doprowadzić do sytuacji, w której klient sprawę przegra tylko i wyłącznie ze względu na to, że złoży niekorzystne dla siebie zeznania. Oczywiście pewne okoliczności będą uwypuklane przez pełnomocnika banku w taki sposób, aby dać do zrozumienia sądowi, że roszczenie jest niezasadne. Jednakże, po raz kolejny należy dodać, wiąże się to z koniecznością obrony praw banku jako klienta danego pełnomocnika. Nie można więc mieć zastrzeżeń do pełnomocnika banku, że czyni on wszystko, aby swojego klienta przedstawić w jak najlepszym świetle. Po przesłuchaniu strony najczęściej przewodniczący składu orzekającego zadaje pytanie dotyczące świadomości klienta o skutkach nieważności umowy. Może to zawrzeć w różny sposób. Może przedstawić skutki nieważności umowy, a następnie zapytać, czy Państwo jako klienci rozumiecie, jakie skutki wiążą się z uznaniem Państwa umowy za nieważną, bądź też sformułować pytanie. Czy wiecie Państwo, jakie są skutki nieważności umowy?
Jest to wiedza, którą powinniście Państwo mieć jeszcze przed wejściem na salę sądową i jest to rolą pełnomocnika, ażeby Państwu skutki nieważności wyłożyć w sposób jak najbardziej zrozumiały. Dlaczego jest istotne, aby klient w toku postępowania po przesłuchaniu lub w trakcie przesłuchania miał świadomość skutków nieważności umowy? Zgodnie z orzecznictwem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej oraz Sądu Najwyższego nie można orzec nieważności umowy, jeżeli klient nie ma świadomości co do skutków nieważności umowy, bądź też jeżeli skutki takie są dla niego niekorzystne. Klient powinien mieć więc rozeznanie, że stwierdzenie nieważności umowy jest dla niego w ostatecznym rozrachunku korzystnym i musi zgodzić się na to, aby takie skutki na siebie przyjąć. Jest to oświadczenie, które wymagają sędziowie przed zamknięciem postępowania dowodowego. Sytuacja, w której na pierwszej rozprawie, na której jesteście Państwo przesłuchiwani, wiąże się z zakończeniem postępowania dowodowego, jest sytuacją modelową, ponieważ dowód z przesłuchania strony jest dowodem tak zwanym koronnym, a zatem powinien wieńczyć postępowanie dowodowe. Najczęściej więc po zakończeniu Państwa przesłuchania i odebraniu oświadczenia o tym, że znacie Państwo skutki nieważności umowy, pełnomocnicy stron powinni przedstawić mowy końcowe, a następnie sąd powinien zamknąć postępowanie. Lublin nie byłby tak niezwykłym miejscem, gdyby nie pewne oboczności, które nie wynikają z procedury cywilnej, ale z pewnej tradycji sądowej, która ukuła się na przestrzeni lat. Otóż bardzo często klienci, którzy są wzywani na swoje przesłuchanie, w pierwszej kolejności są wysłuchani informacyjnie. Czemu to służy? Otóż sędziowie na podstawie takiego wysłuchania informacyjnego, a więc środka, który nie ma jeszcze mocy dowodowej, chcą dokładnie zapoznać się z okolicznościami sprawy, w tym w szczególności ocenić, czy jest zasadne powoływanie dalszych innych dowodów, w szczególności zeznań świadków, czy wystarczające jest bazowanie na dokumentach i zeznaniach powodów w charakterze strony. Czy to oznacza, że swoje zeznania muszę składać dwa razy, to znaczy podczas wysłuchania informacyjnego i przesłuchania strony? Co do zasady nie. Sędziowie orzekający w apelacji lubelskiej bardzo często posiłkują się takim mechanizmem, że pytają stronę, czy potwierdza ona złożone wyjaśnienia informacyjne. Czasami może to być troszkę karykaturalne, ponieważ na jednej rozprawie odbywa się wysłuchanie informacyjne, a następnie sąd po raz kolejny prosi klienta na środek, żeby go formalnie przesłuchać. Dlaczego tak robi? No jest to konieczne z uwagi na procedurę. Jak już wcześniej powiedziałem, wysłuchanie informacyjne nie ma waloru dowodowego. Co robi taki klient? Po prostu składa oświadczenie. Tak, potwierdzam swoje wyjaśnienia informacyjne i wówczas to, co powiedzieliśmy na początku, staje się już dowodem i ma moc wiążącą dla ustalenia stanu faktycznego. Może się bowiem okazać, że z uwagi na brak czasu lub konieczność dopuszczenia dalszych dowodów, po wysłuchaniu informacyjnym sąd będzie musiał odroczyć rozprawę i wówczas zaprosi Państwa na kolejny termin rozprawy, gdzie formalnie złożycie już swoje zeznania. I ponownie, w pierwszej kolejności sąd zapyta, czy podtrzymujecie swoje wysłuchanie informacyjne.
Z jednej strony możecie Państwo w całości podtrzymać te wyjaśnienia i to powinno zakończyć sprawę. Z drugiej zaś, jeśli wysłuchania informacyjne z jakichś przyczyn, stresu, niepamięci lub jakichś innych okoliczności, które negatywnie wpłynęły na obraz przedstawiony w Państwa zeznaniach, wymagają delikatnej korekty, to w tym momencie jest na to znakomity moment. Czy jako klient przedstawiam też sprawę merytorycznie, to znaczy, czy będę musiał wypowiadać się co do kwestii prawnych? Co do zasady nie. Od tego bowiem macie Państwo pełnomocnika, który sformułował już roszczenie w pozwie, przedstawił kolejne pisma procesowe, a następnie przedstawił również stanowisko na rozprawie. Może się jednak zdarzyć, iż w toku przesłuchania, wysłuchania informacyjnego lub w którymkolwiek innym momencie postępowania sądowego sędzia zapyta Państwa jako klienta, czy wiecie Państwo, o co jest sprawa? Czy wiecie Państwo, z czego wynika zgłoszone roszczenie? Warto wtedy, niekoniecznie w języku prawnym, niekoniecznie z powołaniem się na przepisy, orzecznictwo czy literaturę, bo tego Państwo jako klienci wiedzieć nie musicie. Od tego jest pełnomocnik. Natomiast warto byłoby w prostych własnych słowach streścić, z czego wynika bądź kwota, która zazwyczaj jest sumą wpłaconych przez Państwa rat, bądź samo roszczenie uznania umowy za nieważną, a wynika to z podstawowych wad umowy, o których zapewne przed rozprawą i przed podpisaniem umowy rozmawialiście Państwo ze swoim pełnomocnikiem. Ta wiedza nie musi być wiedzą prawniczą, nie musi być wiedzą specjalistyczną, ale minimalna znajomość sprawy pozwoli Państwu na posiadanie pewnej dozy pewności siebie w przypadku, gdy takie pytanie być może ze strony składu orzekającego padnie. Po wyczerpaniu wszystkich środków dowodowych przychodzi czas na mowy końcowe pełnomocników. Pełnomocnicy mają przygotowane swoje stanowiska. Jako eksperci w swoich dziedzinach wiedzą, jakie orzecznictwo należy powołać, jakie argumenty przytoczyć dla korzystnego dla państwa rozstrzygnięcia. Najczęściej w tym momencie nie ma już przestrzeni na to, aby klient dodawał coś od siebie. Być może sąd zada Państwu takie pytanie, czy chcecie Państwo cokolwiek uzupełnić. Jest to oczywiście Państwa prawo, natomiast proszę mi wierzyć, intencją pełnomocnika jest zawarcie tego w takiej formie, ażeby jak najkorzystniej i jak najpełniej reprezentować Państwa interesy. Po wyczerpaniu wszystkich środków dowodowych i po przeprowadzeniu mów końcowych najczęściej następuje zamknięcie przewodu i tu mamy dwie możliwości. Od razu ogłoszenie wyroku w danej sprawie, bądź też odroczenie publikacji orzeczenia na dłuższy termin. Czy to, że sąd odroczył publikację orzeczenia, to dobrze czy źle? Czy to znaczy, że w mojej sprawie zachodzą jakieś specjalne okoliczności, które powodują, że sąd musi głębiej zastanowić się nad moją sprawą? Być może szansa na jej wygranie jest mniejsza?
Nie, proszę Państwa, najczęściej sędziowie odraczają publikację orzeczenia z często pragmatycznych względów, a zatem tak porządkują swoją pracę, żeby móc zarówno publikować orzeczenia, jak i przygotowywać ewentualne uzasadnienia pisemne tych wyroków, a zatem odroczenie publikacji orzeczenia jest niczym innym niż wyłącznie ustaleniem kalendarza przez sąd. Nie jest to żaden argument dlatego, aby Państwa sprawa miała być jakaś gorzej traktowana, bądź też aby szanse jej wygrania dla Państwa i uzyskania korzystnego rezultatu były niższe.